Cryo Stamp to innowacyjne połączenie dwóch zabiegów w jednym – elektroforezy oraz mezoterapii mikroigłowej. Dzięki takiemu połączeniu możemy uzyskać spektakularne efekty. Dzięki zabiegowi Cryo Stamp spłucimy zmarszczki, poprawimy owal twarzy, a także sprawimy, że skóra będzie bardziej jędrna i nawilżona.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Kinga Burzyńska, od kilku ładnych lat pracuję w telewizji T V N, w programie Dzień Dobry T V N. A to, proszę Państwa, co mam ze sobą, to jest y, znaczek Cryo Stamp i za chwileczkę poddam się fantastycznemu zabiegowi. Zresztą w Princess Academy jestem chyba tu od półtora roku, nie ma niefantastycznych zabiegów. Za chwilę Karolina, która jest genialnym kosmetologiem, nakuje cały mój dekolt i potem będę wyglądać naprawdę fantastycznie. W ogóle jak się tu przychodzi, to można zapomnieć o całym Bożym świecie, naprawdę się wyluzować i wyjść jeszcze piękniejszą niż się jest. To ja teraz idę na zabieg, co będzie potem, zobaczą Państwo.
Innowacyjność zabiegu Cryo Stamp polega na połączeniu dwóch technologii w jednym: mikronakłuć oraz elektroforezy. Elektroforeza działa stymulująco na włókna kolagenowe, dzięki czemu poprawia się napięcie i jędrność skóry. W zależności od typu cery dobieramy odpowiedni mezokoktajl, który wprowadzamy dzięki mikronakłuciom. Tak jak każdy zabieg kosmetyczny, zaczynamy od demakijażu skóry, twarzy i dekoltu. W zależności od typu skóry przed zabiegiem wybieramy odpowiedni mezokoktajl. W przypadku naszej pacjentki wybraliśmy mezokoktajl na bazie kwasu hialuronowego, który bardzo dobrze nawilży skórę oraz poprawi jej jędrność. Przy pomocy głowicy wprowadzam pacjentce pięć mililitrów preparatu na bazie kwasu hialuronowego. Może odczuwać delikatne pieczenie oraz rozpieranie. W trakcie wprowadzania preparatu w głąb skóry pacjentki elektroforeza stymuluje włókna kolagenowe. Dzięki temu skóra oprócz głębokiego nawilżenia staje się bardziej napięta. W trakcie zabiegu kilkukrotnie przykładam głowicę w jedno miejsce, aby wprowadzić głębiej preparat. Na zakończenie zabiegu nakładamy łagodzącą maskę, której głównymi składnikami jest kwas hialuronowy, pantenol, arnika oraz wyciąg z kasztanowca. Dzięki temu skóra pacjentki jest mniej zaczerwieniona, a także nawilżona. Zabieg Cryo Stamp wykonujemy w serii czterech zabiegów co siedem dni. Efekt zabiegu utrzymuje się do pół roku.